Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Słowo Boże dzisiaj mówi ogromną prawdę o każdym z nas, bo życie nasze jest pewną drogą, jaką Bóg nam wyznaczył, jest naznaczone różnymi sytuacjami, gdzie jest poddawana próbie nasza wierność, nasza miłość, nasza wiara. I dokąd żyjemy, to nikt nie może dać gwarancji, że do końca dobiegnie, wypełni wolę Boga, bo to jest codzienne zmaganie. I dlatego Słowo dzisiaj o tym mówi. Człowiek pobożny może porzucić swoją pobożność, może porzucić wiarę. I to nie znaczy, że Bóg go ukarze, bo przecież był wierzący. Ale w końcu jak dokona wyboru, odrzuciwszy Boga, to przecież będzie ukarany za swoją niewiarę, za swoje czyny, które były bezbożne. Słowo mówi, pobożny człowiek może dokonać tego. Przyjdzie jakaś próba, choćby w małżeństwie.
Rozejdzie się, zostawi żonę, męża, dzieci i pójdzie drogą inną. Czy w młodości dzisiaj wielu ludzi myśli, że trzeba się poświęcić nauce, karierze, pieniądzom, zostawia wiarę, zostawia Boga, bo wydaje się, że Pan Bóg nie jest do niczego potrzebny. I z całą bezczelnością idzie drogą czysto świeckiego myślenia. Nawet powie, że bez Boga jest lepiej, bo wiara ogranicza. Wiara nie na wszystko pozwala. Nie bierzemy ślubu, bo po co nam potem chodzić po sądach, kiedy możemy się rozejść, jak będzie źle, bez żadnych procesów. To wiele wygodniejsze. Czy kwestionujemy naukę o czystości, wstrzemięźliwości, bo to zbyt trudne. I człowiek nawet wychowany nieraz religijnie może to wszystko porzucić. Jak również mówi Pismo Święte, człowiek bezbożny może się nawrócić, może podjąć przemianę życia, wrócić do Boga, uznać swoje błędy, zobaczyć ogrom swoich grzechów i wrócić do Boga. I Bóg mówi, ten wielki grzesznik będzie zbawiony, bo nawrócił się i żyje. Dlatego, moi drodzy, trzeba być bardzo czujnym. Też Ewangelia o tym mówi. Jakie różne postawy. Pójdę, posłucham i nie pójdę. Albo będę się ociągał, będę niechętny na polecenie Ojca, ale w końcu opamiętam się i pójdę. Jezus to mówi na przykładzie arcykapłanów uczonych w Piśmie, którym wydawało się, że pełnią wolę Boga, ale odrzucali wezwanie do nawrócenia, które przyniósł Jan Chrzciciel. Uważali, że to jest im niepotrzebne, bo są sprawiedliwi. I byli tym synem, który ostatecznie ojca nie posłuchał. A celnicy, nierządnice uprzedzą was do Królestwa Bożego, bo oni się nawrócili. Przyjęli słowo Jana, potem słowo Chrystusa. Jezus używa aż tak mocnych słów, mówiąc do ludzi religijnych, pobożnych, sprawiedliwych. Celnicy, nierządnice uprzedzą was do Królestwa Bożego. Mówiąc, że trzeba naprawdę każdego dnia się nawracać i czuwać nad swoją wiarą. Na tle tego słowa, które mówi o nas głęboką prawdę, Paweł mówi, patrzcie na Chrystusa.
Niech On wam w wierze przewodzi. A co On nam ukazuje? Posłuszny Ojcu aż do śmierci krzyżowej. Uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Posłuszny aż do śmierci krzyżowej. Niech to dążenie was ożywia, powie święty Paweł, pokazując w Chrystusie posłuszeństwo doskonałe, aż do śmierci krzyżowej. I Chrystus nam ukazuje właśnie drogę zbawienia, słuchać Boga aż do krzyża, aż do śmierci krzyżowej. Moi drodzy, zaczynamy dzisiaj w parafii kolejny raz katechezy dla dorosłych, dla młodzieży, zapraszające nas na drogę neokatechumenalną, czyli drogę, która pogłębia, odnawia nasz chrzest, po to, byśmy weszli na drogę nawrócenia. Bo każdy z nas potrzebuje wspólnoty, w której będzie jego wiara dojrzewać. Ponad wszystko potrzebujemy Słowa Bożego, bo ono kształtowało nasze życie. Potrzebujemy sakramentów, żeby uczyć się posłuszeństwa wobec Boga. Iść drogą nawrócenia i wiary każdego dnia. To jest propozycja dla ludzi dorosłych, dla ludzi młodych, bo nie możemy zaprzeczyć temu, że w tych wspólnotach uratowało się wiele małżeństw, narodziło się wiele małżeństw, które rodzą dzieci, pielęgnują jedność i miłość. Wiele samotnych osób odnalazło środowisko, wspólnotę, w jakiej żyją, z którą idą drogą wiary. Wiele młodych znalazło swoje powołanie. Z naszych wspólnot wyszło przynajmniej kilkunastu księży. Ostatniego roku poprzedniego aż 4 było wyświęconych z naszych wspólnot. W tym roku 1, następni są w seminarium. Z naszych wspólnot jest w klasztorach klauzurowych 5 zakonnic. Nie możemy o tym nie mówić, o owocach, które rodzą się z tych wspólnot. Tam, gdzie ludzie się nawracają, tam próbują pełnić wolę Boga. To znaczy iść drogą wiary w małżeństwie, w rodzinie, pielęgnując jedność i miłość i wierność, wychowując dzieci, jak też podejmując powołania kapłańskie, zakonne. To są konkretne owoce, których nie możemy nie ukazywać.
A przecież chodzi o to, by człowiek każdego dnia karmił się Słowem Boga po to właśnie, żeby pełnić Jego wolę. Przechodzimy wszyscy kryzysy, doświadczamy problemów. Przecież dobrze wiemy, że szatan walczy o duszę każdego z nas. To jest codzienna walka. Codzienna modlitwa jest walką, żeby znaleźć czas na poważną relację z Bogiem, szukać Jego prowadzenia w każdym czasie, i w młodości, i w starości, i w zdrowiu, i w chorobie. Przez całe nasze życie to jest droga, która nas prowadzi przez całe nasze życie. Do końca naszych dni. To nie jest jakieś ukończenie szkoły. To nie jest jakiś religijny kurs, który się kiedyś kończy. To jest droga nawrócenia i wiary, która się nigdy nie kończy. Ona się kończy, gdy odejdziemy z tego świata. Wielu z naszych braci i sióstr umierało jak święci, pogodzeni ze starością, ze śmiercią, zatopieni w modlitwie, przekonani, że odchodzą do chwały nieba, bo Kościół też i do tego ich przygotował. Także jako proboszcz was zapraszam, żebyście podjęli to kolejne zaproszenie. Dzisiaj jest bardzo trudno w naszym pokoleniu pielęgnować wiarę w pojedynkę. Potrzebujemy wspólnoty, jakiejkolwiek. Wspólnoty wiary. To jest jedna z propozycji. Szukajmy innych, jak nie ta, to inne są w Kościele. W Warszawie można znaleźć bogactwo różnych wspólnot religijnych, formacyjnych, modlitewnych. A wielokrotnie nasi biskupi, począwszy już od prymasa Wyszyńskiego, mówili, że w dzisiejszym świecie człowiek potrzebuje doświadczać wspólnoty Kościoła i z tą wspólnotą iść przez drogi swojego życia. To jest tak, jak pielgrzymi mówią, idziemy do Częstochowy, to jest wspaniały czas, rekolekcje w drodze, Pan Bóg blisko. Ale przecież nie chodzi o 9 dni w roku. Chodzi o cały rok. Wielu pielgrzymów idzie wspaniale na pielgrzymkę, a potem nawet do kościoła nie chodzą. Takie przeżywają piękne rekolekcje. To za mało, moi drodzy. Najpiękniejsza pielgrzymka to jest czas krótki, a życie to jest pielgrzymka. Całe życie przejść drogą nawrócenia i wiary we wspólnocie Kościoła. To jest sztuka.
Żeby zakorzenić się w Słowie Bożym, w sakramentach, we wspólnocie braci i tak iść drogą przez życie. Przecież mamy nie tylko sami zachować wiarę, ale też wiarę głosić i wyznawać, czyli trzeba tę swoją wiarę poznawać, umieć o niej mówić, wiedzieć, w co wierzymy, czym żyjemy, czego nas uczy Bóg. Patrzcie na Chrystusa. Święty Paweł mówi, niech to dążenie was ożywia, to pragnienie posłuszeństwa Bogu aż do śmierci krzyżowej.